Cześć, mam na imię Ola i dzisiaj w moim krótkim poradniku postaram się pokazać Wam, jak stworzyć przydatny gadżet, którym jest pokrowiec na telefon uszyty z filcu. Dziś zrobimy pokrowiec z tym wzorem, czyli z, tak, z, takim, z taką babeczką. Kolory, które będą nam do tego potrzebne, są tak naprawdę dowolne. Jakie kupicie albo jakie posiadacie, taki będzie. Potrzebne nam będą klej, ja używam introligatorskiego magicznego, nożyczki, igły, nici, e, guziki i filc, który można kupić nawet w Empiku, w jakichś sklepach artystycznych. E, I to wszystko. E, teraz z dużego kawałka wycinam e, mój pokrowiec. Akurat e, ten idealnie pasuje na długość e, oryginalnego kawałka filcu. Teraz tylko zaznaczam, gdzie jest koniec i wycinam. Na kartce mniej więcej rysuję sobie spód ciastka, który potem wytnę i przeniosę na filc, oraz warstwy, warstwy ciasteczka. Dwie będą takie i jedna górna. Następnie wycinamy to, przenosimy na filc albo wycinamy bezpośrednio z filcu. I teraz zaczynam szyć od dołu. Ja jestem praworęczna, więc biję to od lewej strony, żeby było mi wygodniej. Bijam mniej więcej w tym miejscu, dlatego że później będzie szła tutaj druga warstwa, więc tego szwu na górze nie musi być, to taka nasza oszczędność czasu. Wbijam od dołu i przeciągam. I tak cały czas naokoło, aż dojdę do tego miejsca.
Dobra. E, wszystkie części są przyszyte. Spód, pierwsza warstwa, druga i trzecia, więc teraz e, dla porównania musimy przyszyć kokardkę. Robimy to najprościej, czyli po prostu w ten sposób. O. I przeszywamy od dołu i od góry, żeby nam się nie rozwaliła. I na to przyszywamy guzik. Potem warto przypalić końcówki wstążki zapalniczką, żeby się nie, nie rozdwajały i, i żeby nie było takiego postrzępienia. Po, następnie przyszywamy tutaj trzy guziki i zszywamy całość, ale to pokażę za chwilę. Ok. Następnie jest gotowe.